Limahl, Ewa?
No nie wiem, jeszcze muszę poczekać na efekt.
Jest Limahl?
Poczekaj, Żanetka oceni.
Jest troszkę Limahl, nie?
Troszeczkę, tak.
Czy mogę sobie zrobić zdjęcie z Krzysiem?
Tak. Oczywiście.
Ma ktoś aparat?
Uuu.
O, mogę prosić, mogę...
<laughs> Nie.
Poczekaj. No.
To zrobimy w przerwie. Chodź, nie, bo teraz jest twój moment, Ewa.
Nie no.
Nie, nie wymigasz się.
To ja, to czy Żanetka Pawlak, yy, stylistka fryzur, kobieta, która doczepami i tym wszystkim zajmuje się od ponad dwudziestu lat, więc wie, o co chodzi w biznesie. Czy mogłabym cię poprosić o przymierzenie tej czapki? Bo chciałabym zobaczyć, jak wyglądam w blondzie.
Oczywiście. Oczywiście, jak najbardziej.
Skoro już jest taka możliwość, co ty na to?
Pani modelka niech usiądzie, oczywiście.
Skoro ty mogłeś sobie tak...
Proszę bardzo. Ja mam swoją treskę. Nie wiem, jak to się dobrze powiedziałem? Kiedyś się
Treskę?
To jest topper, tak.
treska mówiło. A no mówię.
Hopper.
Ale to jest to tak naprawdę treska, tylko damska.
O.
Siadam czy stoję?
P- Proszę, poproszę usiąść.
No, uwaga.
Poproszę usiąść, proszę pani.
Tak.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L.
Byłaś kiedyś blondynką?
To znaczy raz kiedyś taki żarcik mi zrobiono w rozmowach w toku, ale miałam, to wtedy były takie, taka peruka sztuczna, takie loki.
No to też jest syntetyczna.
No wiem, ale ta wygląda, no nie, no to już lata minęły.
Jest już trochę lepsza niż kiedyś.
Mam twój grzebień nawet.
O, dobra, okej. Dobry grzebień.
<laughs> Dobrze,
Uwaga.
No i teraz czapkę zakładamy.
zakładamy.
Pokaż.
No.
Muszę zobaczyć.
Ej!
Pochodu.
Nie jest źle.
No, blondi?
Schowamy tylko to.
No, Sporty Spice. Nie?
What do you think?
Chłopaki? No, zobaczcie, do której kamery.
Jest dobrze?
Ej, mega!
Co wy... No Krzysiu, to już jednak...
Ale mówię zupełnie serio.
Czyli już mnie nie lubisz tej takiej ciemnej.
Bardzo cię lubię w takiej... Nie, no ciemną też cię lubię.
Kobieta zmienną jest, więc
<laughs> To prawda.
Żanetka, co myślisz? Powinnam zmienić kolor?
e, ja myślę, że na jakąś okazję, jeśli tak będzie taka ochota, to tak.
Tak.
Ale na co dzień to ja bym jednak zaproponowała ci inne rozwiązanie.
No. Tak?
Tak.
Mogę zdjąć tą,
Idziemy?
Tak, oczywiście, oczywiście.
tą, tą peruczkę na przykład? Dawaj, Ewcia, chodź, jedziemy z, jedziemy z tym.
To jest też topper. Ale
Ty, ale się podekscytowałeś, Krzysiu.
Tak, dawaj. Bo wiesz, jak wyglądasz zupełnie inaczej?
Poczekaj, a czy... Przepraszam, a czy może zrobić to dla mnie Żanetka?
Tak, musi wręcz.
Dziękuję.
Ja wolę nie ryzykować.
tylko będę prosiła cię, Ewo, po, o pomoc.
Zaopiekuj się.
Tak.
Tak?
Musisz przytrzymać tą perukę tutaj z przodu sobie.
Co mam zrobić? Myślałam, że włosy. A z...
Ta
Pokaż.
Nie, no teraz wygląda.
peruka już mniej naturalnie wygląda.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jeszcze nie masz jej założonej do końca.
Tak, tak naprawdę A! Powinniśmy związać włosy e, i czepek założyć, więc to jest takie, taki czepek, który nam włosy będzie przytrzymywał, żeby nasze włosy nie wychodziły.
Aha. Jaki czepek? A, taki czepek, e, taki do pływania?
Nie, to jest specjalny czepek pod peruki w kolorze cielistym albo w formie takiej rajstopki i pod nim właśnie chowamy sobie włosy, bo
Mm,
Szczerze?
tak jak widać z
no.
Nie idźmy tą drogą, Ewa.
tyłu, w ta, tak, w czapce
Nie, no nie.
Mm-mm.
zdecydowanie lepiej, aczkolwiek ryzykownie, bo zawsze ktoś może nam ściągnąć tą czapkę.
Nie.
<laughs>
Ale nie, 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 nie. To nie ten kolor.
Ale że tutaj nie, bo tu tak trochę za siwo, nie?
Mhm, mhm. Dobra, zmieniamy.
Czyli nie mogę się t, z godnością starzeć. Dobra.
Nie wymuszaj komplementów. Poczekaj, szukamy czegoś takiego, co...
To propozycji Żanetki słuchamy teraz.
Dawaj.
To ja tylko odłożę sobie.
Ale poczekaj, Żaneta coś ma.
Tak, ja mam...
Nie, bo mi się podoba ta zabawa.
Może pomyliłeś się z powołaniem?
Z powołaniem? Nie, nie, niestety nie mam takiej zdolności.
Ja mam dla Ewy coś, co myślę, że będzie bardziej naturalnie wyglądało. Jest to taka dopinana grzywka. Ona jest fajnym rozwiązaniem na co dzień, bo w sytuacji, kiedy chcemy coś zmienić, możemy właśnie dopiąć bez ryzyka obcinania i potem, jeśli stwierdzimy, że brzydko wyglądamy w tej grzywce, to można ją odpiąć. A tak, a jak sobie obetniemy, no to trzeba
Nawet na imprezie.
To już, no, masz rację.
czekać, aż odrośnie. Więc też fajne to jest w salonach fryzjerskich takie, żeby przymierzyć rozwiązanie, żeby klientka, która nie ma wyobraźni takiej jak stylista, mogła przed y, dokonaniem decyzji o strzyżeniu przypiąć sobie y, taką grzywkę i sam wtedy zadecydować, czy dobrze jest, czy nie, i wtedy ewentualnie obciąć.
Mhm. To ja nie mam tej wyobraźni. Pokaż mi to.
<laughs> To jest też fajne na tak zwany bed head day, czyli jeżeli mamy jakieś odrosty niepofarbowane.
Mhm. Ty, jak mamy odrosty, genialne.
Tak, bo to jest pełna grzywka, to jest, która jest właśnie takim półtoperem i ona nam zasłoni te niepofarbowane odrosty na przykład.
Słuchaj, pamiętam, miałam taką grzywkę.
No i
Teraz jak to
Słuchaj, chciałem powiedzieć, że to jest moim
ładnie w tej grzywce.
ubrałaś,
zdaniem, moim zdaniem to jest, tak, moim zdaniem to jest siódmy sezon rozmów w toku.
Bardzo naturalnie.
To jest gdzieś w tych okolicach.
no, trzeba byłoby przypomnieć sobie te... No i co, ale źle?
Dobrze.
Dobrze, dobrze.
No.
Dobrze, ja bym w tym został do końca programu.
Do końca programu zostajemy?
Zostajemy.
Masz nową prowadzącą.
Tak, bardzo mi się podoba.
<laughs> Bardzo mi się podoba i uważam, że takie rozwiązania są...
Żanetka? No i powiedz mi, czy to jest...
Nie bójmy się takich rozwiązań.
Ale czy ty, czy ty widzisz, że to jest sztuczne, a nie moje włosy?
Nie, w ogóle nie.
No nie?
To wygląda jak twoje.
I to jest bardzo drogie?
Nie, to koszt takiej grzywki to jest około, jeśli mówimy o włosach syntetycznych, to jest około dziesięć złotych w
Mniej więcej.
Mhm.
internecie.
To jest za dziesięć złotych?
Ta grzywka akurat jest z włosów naturalnych, ponieważ <laughs> nie miałam takiego koloru z włosów syntetycznych, ale też nie jest bardzo droga, bo kosztuje w granicach stu złotych, więc też nie jest to duży koszt.
A. <laughs> Mhm. A, czyli włosy naturalne, dlatego nie widzisz, że sztuczne.
Tak.
Nie błyszczy się.
Czekaj, k- dawaj kamerę na Bartka. Bartek, jesteś gotowy? Chodź.
Nie, nie, proszę.
Chodź, słuchaj, chodź.
Nie, nie.
Raz się żyje, dawaj, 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 raz się żyje, mój drogi.
Halloween nam urządziłaś.
O, stary, jest okej. Naprawdę, pudel rocker.
Nie.
Dobrze wyglądasz.
Wolę się nie pokazywać. O, o wow.
Nie, zobacz, już nawet cię widać, jest okejka.
O kurde, nieźle.
Słuchajcie, coraz bliżej święta, moi drodzy. <laughs>
Cześć, tu Dorota.
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry kropka T V N kropka P L.